Hej, hej, siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, a dziś będzie Graf Challenge, a więc intro i zaczynamy odcinek.
Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Must be stupid if you think that we can start again. Are you joking? Must be joking. You ain't laughing, I ain't smoking. Must be crazy if you think that.
A więc startuję z nową serią na moim kanale, czyli Graf Challenge. Ogólnie to będzie polegało na tym, że wchodzę na czat i będę na przykład pisać, że kto pierwszy da grafa, dostaje pozdro, no i kto pierwszy da mi grafa, ten po prostu dostaje pozdro. Mniej więcej o tym, o takie coś chodzi. Na początku idziemy do kawiarni, zaczynamy od jakiegoś prezentu, potem może prezent z listy życzeń i pozderko. No. A więc jest tutaj parę osób. Jest, ja czemu ja tę końcówkę napisałem dwa razy, no ale dobrze. Dobra, więc napisane. A ktoś mnie zaprosił do przyjaciół. Dobra, w sumie napiszę na razie w statusie, że nagrywam. No i przejdziemy na jakiś inny czas, bo tutaj widzę, że nie działa. W sensie nie to, że nie działa, tylko że mi nie daje grafa. Albo teraz z tym pozdrem. Może zacznijmy od początku. Na początek z takim hardkorowym. O. O, tutaj ktoś pisze, że...
O, tutaj zobaczę, czy mi ta dziewczyna serio dała grafa. O, dobra, ta dziewczyna dostanie pozderko. Tylko muszę ją dodać do znaj. Jak dam, to jej po prostu dam pozdro. Ile teraz osób? O. I ta osóbka dała grafa, to dostaje prezencik. Co, ale mi MSP zacina. Dobra, co damy tej dziewczynie coś? O, taką bluzeczkę na przykład. Dobra, i teraz tą osóbkę trzeba jej dać pozdro. Ile masz lat? Może na kolejnym Q&A powiem. Nie wiem, nie wiem. Teraz będę szukać tej dziewczyny. Dobra. No i wysyłamy. W ogóle dla niektórych to będzie dużo diaksów, ale dla mnie to jest mało, bo jak ja ostatnio 200 wydałam, jak robiłam boostera. No, nieźle było. Dodajemy. Dobra, tutaj na razie nie będę odpisywać. Lecimy dalej na czat. I teraz może na skatepark. To teraz... Patrzcie, jak mi to zacina.
Kto pierwszy da grafa? Jacyś ludzie. W ogóle dziwne, że nie wyskakuje mi to powiadomienie jakby. No, że widać, że ktoś mi daje tutaj grafa. Dobra, to lecę na ten. O, dobra, tutaj chłopak dał. O, ktoś dał mi prezencik. Dobra, to zaraz je otworzymy. Tylko i dam ci ten prezencik z listy. Niech już będzie. Tylko temu gościowi dam. Lista życzeń. Tutaj mamy te dwie rzeczy, o. Jeszcze to.
O, lista życzeń. Za 350. No spoko. Otworzę te prezenty już pod koniec odcineczka. I o, dobra, teraz pójdziemy na plażę, tylko muszę wyjść z kawiarni. I tam też jedno zadanko <laughs> jakby. No i lecimy otwierać prezenciki. O, i już na podsumowanie odcinka, na końcóweczkę, po prostu osoba dostanie pozdro. O nie, czemu mi zakratkowało? O, teraz jest dobrze. Dobra, patrzę, czy mi nie dał grafka. Niech już będzie, a ja nie wiem, czy to mi się coś zacięło. W sumie, dobra, najwyżej pójdziemy na inny czat. Jeszcze buty. Zobaczę, bo może teraz mi coś doszło. A potem jak nie, to przejdziemy na inny czat. No nic, dobra. Lecimy na inny czat. No i w ogóle nie wiem, czemu mi się tak zacina, bo tak to wszystko było dobrze.
Dobra, i w tym czasie otworzymy sobie te prezenciki. O, nawet 3 dostałam. Dobra, to otwieramy. O, aha, to jest do pokoju. Dalej jest taka kokardka. I co to jest? Chyba brwi. A nie, okulary. Aha, dobra. No, ładne, ładne. Dobra, lecimy na czat. Dobra, najwyżej potem ci dam prezent. A tutaj ona dała pierwsza, więc Mroczna Luna. Ty dostajesz pozderko. Dodam cię do znaj. A ciebie tutaj jak mi ścina. A tutaj ciebie serdecznie, serdecznie pozdrawiam. Wszystkich, którzy wystąpili w odcinku. I czekam, aż mnie doda. I w tym czasie ja sobie zdejmę te okularki, bo one mi do luczku nie pasują. To nigdy mi tak nie zacinało. W sumie te okulary by może nawet pasowały, gdyby w innym kolorze tylko by były. No ale dobra, lecimy, bo ta dziewczyna mnie już dodała. I pozderko szybciutkie. A ja czekam, aż się załaduje, a nic nie kliknęła. Dobra, i to... O, dobra. No i pozdereczko leci do ciebie. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Wszystkie linki macie w opisie, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!